Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dopominaliście się o test piw z kolejnego marketu, tym razem miało być to Tesco. Ja powiedziałem, że absolutnie, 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 ale zmieniłem zdanie. Więc będzie wielki test piw z Tesco. Przy czym Tesco w Glastonbury. Zasada ta sama, czyli kupuję tylko piwa wyprodukowane specjalnie dla Tesco. Nie kupuję piw, które są dostępne w Tesco, a było dostępne na przykład Sierra Nevada na lot. Było dostępne akurat 5 piw, więc analogiczna sytuacja jak w teście piw z Biedronki czy z Lidla było 6. Są to 2 lagery, 3 ale. Za chwilę dostanę je nalane. Oceniam według zasad PSPD, czyli 12 punktów za aromat, 6 punktów za pianę, 3 punkty za kolor, 17 za smak, 6 za odczucie w ustach, 6 za goryczkę i to daje razem 50 punktów. Czekam na piwa. Tym razem w roli stewarda wystąpi Paweł Kubiński i 5 piw z Tesco UK. Przy czym też zakładałem, że w Tesco da się kupić na przykład Hardcore IPA robiony przez Brewdoga dla Tesco, ale niestety nie było, więc co my tutaj mamy?
Here we go, sir.
1, 2, 3, 4 i 5. Dobra, dzięki. Barwa. No to nie jest ten sam styl, więc tutaj jest trudno oceniać, no ale to piwo no nie może dostać dobrej oceny. To jest po prostu piwo o kolorze, jak to nazwać, żeby nie użyć koloru moczu i to jakiegoś takiego człowieka, który dużo pije tych płynów. Bardzo jasny, słomkowy. No, dam mu mniej. Dam mu mniej za barwę, dam mu 2. Pozostałe też dosyć jasny, ale klarowny. Jedynka, niech będzie, że ma też 2, to tutaj dam 1. Dwójka, głęboki, bursztynowy, 3. Czwórka, też bardzo ładny bursztynowy, 3. Piątka, złoty, ale też 3. Piana. Trójka beznadziejna, więc za pianę daję 2.
Pozostałe mają jakiś lacing, ale sama piana jest niska, więc daję po 4 punkty. Po 4. Tu mi się zamoczyła kartka trochę, więc ona mi się tutaj rozwala. Dobra, jak będzie któreś miało wyjątkowo lepszą, to poprawię. Za aromat teraz. Za aromat jest do zdobycia 12 punktów. Słodowy, lekko estrowy, owocowy, generalnie przyjemny. Obstawiam, że to jest któryś z ale'i. Powiedzmy, że żadnej wady nie czuję, więc 8 niech będzie na 12. Dwójka. To też musi być jakiś ale, bo jest dosyć ciemny. No, kwiatowy nawet wręcz taki. Chyba chmielowy. Ale też lekki. Diacetyl? Karmel? Nie, no generalnie nie ma diacetylu chyba. Niech będzie też 8. Trójka. Delikatnie słodowy. Delikatnie słodowy i delikatnie, może taka nuta chmielu. Generalnie słabe, ale niech będzie 7, no. Nie ma żadnych wad. Tutaj jest chmielowy, ewidentnie chmielowy, ale nie wiem, czy nie jest kwas izowalerianowy. Żelazo? Nie. Jakiś taki nie do końca. Dam mu też 7. I piąte. Trochę takim płynem do mycia naczyń. Coś jak w Lidlu było. No to mi pachnie tym lagerem. Chociaż nie wiem. Niech będzie 6. Aromat, smak. Zaczynamy od piątki. No za wiele się tu nie dzieje. Pustka wręcz. Wodniste. Nie ma żelaza. No niech będzie 9. Czyli połowa. Czwórka.
Jest jakaś karmelowość. Jest jakaś słodowość. No, 10 dam. Trójka, to będzie pewnie lipa, ale spróbujmy. Woda. Po prostu woda. To jest zapewne ten lager 2% alkoholu. Daję 7. Bo to jest lipa, tego się nie da pić. Dwójka. Słabizna. Barwa jest lepsza, ale to jest prawdopodobnie ten bitter 2%. Generalnie nic się nie dzieje. Nic, pustka, jeszcze mokry karton. Daję 6. 1. Tu się dzieje niewiele, ale coś się dzieje. To obstawiam, że to jest ten Golden Ale. Nie, przepraszam, to jest lager. To jest lager czwórka. No niech będzie 8. Goryczka. Goryczka i odczucie w ustach. To jest zapewne ten Golden Ale. Tak obstawiam. Więc goryczka jest słaba. Na 3. Odczucie w ustach jest powiedzmy pozytywne. Na 4. Niskie wysycenie. Coś tam jest w tym piwie. Nie jest źle. Czwórka. To jest, obstawiam, India Pale Ale z Tesco. Z aromatem jest słabo. Natomiast smaku jest nieźle. Jest goryczka. Taka na 4. Odczucie w ustach też jest niezłe. Też na 4 co najmniej. No na 5 nawet. Tutaj ten cienkusz.
Smakuje jak po prostu woda mineralna. Goryczki nie ma, daje 2. Może minimalna jakaś jest. I odczucie w ustach daje 1, bo jest po prostu tak wodniste, że się nie da tego pić. Dwójka to jest chyba ten bitter. Również 2 za odczucie w ustach, jest wodniste na maksa. 2 za goryczkę. No i jedynka to jest chyba lager 4%. Masakra. Goryczka 2, odczucie w ustach 2. Podsumujmy. 6 i 8, 14 i 10, 24 i 2, 26. 7 i 8, 15 i 6, 21 i 4, 25. 3, 7, 10, 17 i 3, 20. 7, 7, 14 i 10, 24 i 9, 33. I 7 i 6 to jest 13 i 9, 22 i 7, 29. Czyli wygrywa India Pale Ale 33, Golden Ale 29, potem jest Lager 4%, Bitter i Lager 2%. Pytanie, czy się nie pomyliłem. I teraz właśnie będzie odpowiedź. Obstawiam, że wygrywa numer 4 i to jest India Pale Ale. Pokaż. Jeszcze nie widzę. Wy widzicie, ja nie widzę. India Pale Ale. Numer 5 Golden Ale. Numer 3 Lager 2%. Numer 2 Bitter i numer 1 Lager. Czyli trafiłem wszystkie, co było do okazania. To piwo jest całkiem niezłe, naprawdę. To nie jest India Pale Ale tak jak my to rozumiemy, <laughs> czy w nowofalowym znaczeniu, ale jest naprawdę bardzo dobre piwo. Jest dobra goryczka, dobra treść, 33 punkty dostało. Pewnie na 35 mogłoby w pewnych okolicznościach dostać. Ono dostało mało za aromat, bo jest słaby, bo go nie czuć właściwie. Chmielu nie czuć. To jest drugie, ale już bez szaleństwa. No a to jest wielki przegrany, no po prostu woda, woda, woda. Ale czwórkę można wypić. Wasze zdrowie.